Joanna Jagiełło. Futuropolis, miasto jutra. Co za nuda! Antek odrobił lekcję. Na placu zabaw był Kuba, ale spacer odpadał, bo smog. Co mu zostało? Porysuję. A gdyby tak...
Miasto jutra?
Napisał. I co dalej? Miasto bez smogu, narysował las i staw. Hmm, to wioska. Głupie. Według Oli pozostaje mu biegun. Fakt. Nagle Antek zapadł w sen.
Pobudka, mały, hał, hał. A ty to kto?
Antek wbił wzrok w granatowego psa. Antenka na głowie?
Hmm. Do usług pies robot, hologram albo holo, opiekun i pilot. Futuropolis, miasta jutra. A teraz wstawaj, pora na rajd.
Pies podał Antkowi plan Futuropolis. Antek rozpostarł papier. Ho, ho! Wierce oryginalne. Ekofarmy, farmy energii odnawialnej, rajskie centrum, Biuropolis. Ale draka!
A to co, auto i lata?
Zdumiony Antek wlazł do osobliwego pojazdu.
To aeromobil. Futuropolis to miasto bez spalin, tylko ekotransport. Na pokład. Najpierw zrobimy objazd po całym Futuropolis.
Antek kontemplował widoki. Autostrady tramwajowe okalały centrum miasta. Wysokie budynki wyrastały wprost w obłoki.
To lokale dla obywateli. Mamy blisko do pracy. Futuropolis jest miastem kompaktowym.
Mijali seledynowe kopuły z oknami. Inne budynki były jak morskie kamyki. Balkony z ogrodami, budynki jakby zatopione w parku. Biurowce? Tak, to Biuropolis. Praca i relaks w jednym. Kolorowe poletka, dalej wiatraki i konstrukcje ze stali. Antek analizował plan miasta. No tak. To ekofarmy, a tam farmy energii.
Dobra, zawracamy. Pora na rajskie centrum. Stop.
Zawołał Holo do kierowcy, a aeromobil opadł na klomb. Antek osłupiał. Centrum miasta? Tak, deptaki i bulwary, ale tu było jak w parku. Lipy, sosny, palmy. Ptaki fruwały dookoła jak zwariowane. Krowy i owce skubały seledynowe trawy. Ryby wyskakiwały z fontan. Wodospady wypluwały krople wody. Do tego owoce zwisały z jabłonek, mirabelek, mandarynek. Jak w raju. No tak, rajskie centrum. Holo obrał dwie mandarynki i podał Antkowi. Były słodkie, smakowite.
Pora na nas.
Zaproponował Holo i wskazał nowy pojazd.
To smart auto.
A kierowca? Zapytał zdumiony Antek.
To auto bezzałogowe.
Odparł pies robot.
Do ekofarmy.
Wyartykułował rozkaz dla auta. Auto gnało jak błyskawica i nagle jakby wpadło w dołek. Fiu, tunel! Pies kontynuował wykład.
To auto kursuje albo na ulicy, albo pod miastem. Smart auto jest inteligentne. Wybiera optymalny kurs. Dlatego tutaj korki to historia.
I znowu jasno, winda wypluła auto obok budynku z napisem Ekofarma, dookoła pola uprawne, owies, gryka, brokuły.
Ekofarma to produkcja dla miasta. Jest u nas i supermarket, ale zwykle robimy zakupy tutaj, na farmie.
Pies kupił od farmera dwa jabłka i litr mleka. Podał Antkowi bidon.
To miasto bez plastiku. Sok i mleka nalewamy z kranu. Torby tylko papierowe, no i jemy to, co tutaj jest hodowane, bez transportu z daleka. To dobre dla natury i zdrowia. Pora na rajd eko-tramwajem.
Zawołał pies. Wbiegli do wagonu. Holo pokazał Antkowi konstrukcję w oddali.
To farma energii odnawialnej. Mamy tam panele solarne, wiatraki i młyny wodne. Energia odnawialna jest z natury, za darmo. Wiatr wieje i posuwa ramiona wiatraka. Hał, hał. A ten wielki kwiat to producent energii solarnej. Jego płatki to panele. Ekologia w sumie jest prosta i warta fatygi.
Tak.
Odparł zadumany Antek i nagle zrozumiał.
Holo, to sen, prawda? Realny sen?
Wielka łapa psa poklepała Antka po łopatce. Łapa psa? To łapa taty. Jest rano, spał tyle, o rany, biegiem, kanapki i do auta.